Trzeba ptaka poprawić, no bo roboty nie robi. No i poruszymy dzisiaj temat, no, z tą borówką z importu, cholera. Nawet nie próbuję tutaj tych borówek, bo zjem jedną, już odcinka nie nagram, bo się nie będę mógł skupić. Człowiek od razu się nastawia na to, żeby zjeść ich jak najwięcej. No cóż, tutaj może nie będzie y, rekordowy zbiór, ale w przyszłym roku będzie bardzo fajnie, więc zobacz, ta perspektywa, że jedyne co jest pewne, to jest to, że czas w kółeczko leci i też będzie zima, wiosna i będzie o czym nagrywać, bo mówiłem tutaj i w zimę, w listopadzie odcinki robiły lepsze wyświetlenia niż teraz w sezonie, gdzie jest owoc pokazywany no, w internecie, więc czuję waszą wartość, dziękuję, że ze mną jesteście i widzisz, to co mogę powiedzieć i mówiłem już wiele lat temu, no, że grupy producenckie to psim obowiązkiem każdej grupy jest kupowanie najpierw od polskiego producenta. One powstały z pieniędzy no, głównie unijnych, no, państwowych, dla nas, dla producentów. To jest obowiązek święty. A oczywiście borówka idzie z Serbii, sprowadzana taniej. No i oczywiście pierwsza musi być serbska, sprzedana nie polska. No widzisz, w takim żyjemy kraju, w innym, czy takiej Hiszpanii, to by te grupy, to by się rodziny spakowane były, by musiały wyjechać, bo by pod bramę przyjechało stu wkurwionych producentów. No u nas tak nie ma, każdy idzie w swoją stronę, są pokłóceni, jeden za tym, za tamtym, więc to nie jest wina polityków, tylko po prostu wina samych naszych polskich handlarzy, więc to mi się bardzo nie podoba i to się nie zmieni. Trzeba się skupić tylko na tym, żeby te odmiany odpowiednie, widzisz, ja też czuję pewność siebie i to, jak tu powstanie jagodowe centrum, tak naprawdę może i spotkania z wami będą, większa plantacja, no i widzisz, moje doświadczenie. Są odmiany, które szkółkarze proponują, ludzie sadzą hektary, a ja patrzę, no to okropna borówka, trudno sprzedać, no więc tutaj cała sztuka, to co ja się nauczyłem też, czyli te właśnie odpowiednie odmiany, pochodzenie jest najważniejsze, moi drodzy. Więc też myślę, że tutaj w życiu już będę miał z górki, no i też te materiały, no i słuchaj, ja już głupszy nie będę, ale jeżeli chodzi o zainteresowanie tym owocem, no już miałem doświadczenie w życiu, truskawka, agrest, śliwki, aronia, praktycznie pochodzę z rodziny owocowej Zagłębia Grójeckiego, no to tutaj przy borówce już się zatrzymam. Jakbym miał wybierać od, od nowa życie, też bym wybrał nagrywanie o borówce. O tym sobie rano myślałem, żeby się mobilizować, no i na, dla Was tutaj lepsze materiały nagrywać, więc subskrybujcie mnie, obserwujcie. No i oczywiście tutaj też y, swoją działalność gospodarczą, firmę Piotr Skorupski, Życie w Ogrodzie będę też chciał rozwijać, czyli cóż, jeżeli chcesz mieć piękne borówki z gwarancją, odpowiednie odmiany, no zapraszam do kontaktu, może pokażę na koniec odcinka moją ulubioną odmianę, powiem Ci dlaczego, no i widzisz, zróbmy to, bo to jest raz w roku i zobacz. Mm.
Mm. Już nie przestanę, ale patrzę grube, no grubość najważniejsza, lepiej mieć tą tonę borówki grubej niż trzy tony drobnej. Mm. Ojej. Mm. No lepszy od krewety, najlepszy owoc, uważam, posiłek i widzisz, produkowany ekologicznie, bardzo ważne. No błękitne złoto. Mm. Przy laptopiku w takim pięknym ogródku będę dla Was pracował, bo będę montował odcinek, ale i nie tylko. Zobacz, to jest odmiana, w której ja się osobiście zakochałem przez przypadek, zjadłem owoc dwa lata temu i po prostu to jest coś nieprawdopodobnego. I widzę, że teraz to doświadczenie, te osiem lat nagrywania, też cieszę się, że tu powstała grupa, wy jesteście i niektórzy od samego początku nawet oglądają, bo dostałem parę takich telefonów, ale chociaż w sumie to też można i, i okłamać, powiedzieć, że tak się ogląda, się nie ogląda, ale cóż, nie o to chodzi. Cieszę się, bo tu jest wartość, doświadczenie i też wiem, że jak sobie na telefonie wpiszesz moją stronę internetową, mój kontakt do mnie, no do Piotrka Skorupskiego, to można wpisać jagodowe centrum kropka p l i tam właśnie będzie dzisiaj, tutaj w tym momencie będę sobie siedział, opisywał tą odmianę, o której będzie można poczytać, więc będzie ciekawie. No, myślę, że tak, więc przyszłość jest do nagrywania i też się będziemy rozwijać i myślę, że te lata, że się troszeczkę pod górkę szło, waliło głową w mur, jakoś tam się nam zrekompensują, może jakimś małym szczęściem, więc chyba będzie warto oglądać. No do zobaczenia do następnego odcinka, w następnym, przepraszam, kręcę się, hej! Mnie przekonuje, że będzie wysoka jakość i to prosto z serca. Widzisz, mój kolega posadził kilka hektarów borówki, którą wcisnął mu szkółkarz, miało być wszystko super pięknie. No i ten owoc tak już nie schodzi za dobrze, więc tutaj też moje doświadczenie z odmianami sprawia, że naprawdę warto tutaj będzie się ze mną w przyszłości kontaktować. Więc nic tylko się brać za robotę z mojej strony. Oby tak było. Trzymajcie za to kciuki.